Halo! Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i witam was serdecznie w Barn Finders. Kolejny odcinek z dodatku Amerykan Dream. Dzisiaj mamy do wyboru dwie misje i zajmiemy się tą, która budzi chyba więcej emocji, moi drodzy, ponieważ będzie to Wojna Bidów. Wojna Bidów. To radyjko może wyłączmy, niepotrzebnie, żeby nam grało tutaj w tle. Jak mówiłem, mamy dwie misje. Pierwszą jest od Steve'a Hoskinsa, nagroda jednorożca. Musimy znaleźć taką oto figureczkę, ale my dzisiaj skupimy się, moi drodzy, na Wojnie Bidów, evencie Złotej Rybki. Były trzy, chyba trzy albo cztery, nie pamiętam. Mamy teraz jeszcze jeden Bid Wars z dodatku. Zresztą to mi chyba pisała jedna osoba w komentarzach i nią się zajmiemy. Ile mam kasy? 46 tysięcy. Myślę, że powinno wystarczyć na tą wojnę bidów, więc moi drodzy, niewiele czekając, lecimy. Twoja nagroda sława. Oczywiście, że tak. Wiesława Szymborska. Witajcie Barn Finderzy, z radością witamy Was na nowym specjalnym wydarzeniu Złota Rybka. Nie zastanawiaj się i weź więcej pieniędzy niż jesteś w stanie unieść. Chciałbym mieć tyle. Urzeczywistnij swój amerykański sen, wygrywając tajną nagrodę, pokonując innych słabiaków. Powodzenia. Powodzenia. Ile tutaj jest? 3000 plus. Dziwne. Myślałem, że będzie... To jest sad pszczeli. Czekajcie, coś tutaj... Zajazd Miko, sad pszczeli. A, tu są Bid Wars, okej. Jest napisane. Jest jakaś liczba tutaj podana, żeby mieć więcej? Chyba nie. Nie zapomnę zabrać ze sobą dużo pieniędzy. Nie ma problemu. Nie zapomnę, jakoś będę z tym żył. Dobra, moi drodzy, niewiele czekając, jedziemy. Dobra, jesteśmy na miejscu. Nasza strzała. Czemu jest ten samochód? Czasami widzę, że to po prostu losowo dobierane są te skiny. Oczywiście pan złodziej tutaj stoi. Co tam mówisz, panie o samochodzie? Twój samochód, bardzo, bardzo. No, a mi się podoba, jak mówiłem wcześniej, moja noga w twoim tyłku. Co my tu mamy do coś, czy coś mamy konkretnego? Tu już nie mamy złotego papieru, bo już go zdobyliśmy poprzednio. Tu na razie są puste w ogóle, widzę, zamknięte wszystkie baraki w garaże. To który garaż będziemy licytować? Halo? Czekajcie. For sale, for sale. A, tu jest ich kilka. Wszystkie? Czy będą losowe? Dopiero się pokażą, jak się uruchomi wojnę bidów. No dobra, uruchomię tą wodę bidów, bo nie ma co czekać. Są jakieś śmieci które do zebrania? Chyba nic nie ma. Wszystko zebrałem prawdopodobnie wcześniej. Kubeczki zabrałem też. Dobra, wiecie co, nie ma co czekać. Chyba lepiej zacząć sobie wojnę bidów. Wow! To jest do wygrania? Ta przyczepa? No nie wiem. Przekonajmy się.
Event złotej rybki. Przeczytaj e-mail na komputerze. To już tego nie mam niestety. Miko it should work. <laughs> Spoko. A czy to jest główna nagroda? Ta, która klipuje się ze wszystkim tutaj? <laughs> Prawdopodobnie tak. Dobra. Czy są otwarte? Jest, otworzyły się nasze garaże. Ile garaży, że tak powiem, jest do kupienia? Tu jest na pewno jeden. Jeden jest tutaj. Tu, w ogóle zobaczę, co jest w środku. Szmelc, ale coś tam widzę z daleka. Coś tu jest. Coś tutaj, siodło jakieś. Może być fajne. Może być fajne. Mamy kolejny garaż tutaj w tym miejscu i to jest taki garaż stylizowany na restaurację. Też fajne. Co tam widzę jakąś butlę już, widzę automat do kawy, więc już będzie do przodu, jeśli się to wygra. Gdzie są kolejne garaże? Tu jest jeden garaż oczywiście zawalony jakimiś śmieciami. Jest już taczka, więc jest spoko. A co jest tam z tyłu? Coś widzę? Hopla. Coś tam jest? Coś tam może być ukryte. Tutaj coś leży chyba. Coś tu chyba leży, więc zobaczymy później. I garaże. O, tu są jeszcze dwa. Tu jest garaż ślubny. Dużo łopat i pszczoły są. Oj, coś tam jest z tyłu. Jakiś napar, jakiś detoks. Zobaczymy, co tu można znaleźć. I garaż w stylu nie wiadomo co. Wszystko w jednym. Ale tu jest jakaś szafa. Może być ciekawe. Dobra, od tego zaczniemy. Bo zaczniemy sobie od garażu takiego, powiedzmy, ślubnego. Zobaczymy, ile będzie kosztowało. Mam nadzieję, że nie jakoś niewiele, ale lecimy. Będę się starał dawać tak na niszę. 50, no jest w miarę okej. Za 50 mogę dać, w sumie nie obrażą się. O, już stuwa wpadła, no dobra, minimalne. Ale my nie szalejmy. Jak jeśli będzie za tysiaka, to będę zadowolony. O, Dak mnie przebił, proszę bardzo. Ja mam pieniądz, Dakuś, nie wiem, czy będziesz ze mną tutaj konkurować. O, już 200. Oho, ho, ho, ho. Pani Dragon, tak się bawić nie będziemy. Półtora kafla już jest za ten barak. Kurczę, dużo. Czy dużo? No, dużo jak nie dużo. Zobaczymy, co jest w środku. No to chyba już chłopaki i dziewczyny sobie zrezygnują. Spadam stąd. No tutaj się Sebastian poddał. Półtora kafla. Zobaczmy, co tam znaleźliśmy ciekawego w środku. Można otworzyć w ogóle. Okej, mamy taczkę. Proszę bardzo. Mamy widły. <laughs> Już muszę tu przejść tylko. Mamy kolejne widły. Mamy rakietę. Mamy kolejną taczkę. Mamy pszczoły, które tutaj krążą. Mamy kolejną rakietę. Ej, trochę tutaj rzeczy jest. Wow! A to co to jest? Ocean Południowy. Co to jest? Kable. Szpula. Szpula kabli. I tutaj są pszczoły, które śpią. To mogę podnieść, zanim pszczoły mnie zaatakują. Ej, no trochę tutaj rzeczy jest. No dobra, pozbądźmy się pszczół.
Hop. Do spanka. I to jest Ocean Mleczny. Nawet fajne. Coś tutaj jeszcze jest w środku? Mogę tu wejść? Latarenka? Chyba pusto. Pszczółki sobie śpią. Dobra, chyba to by było wszystko. No dobra, powiem wam, że lukratywnie. Myślę, że tam się zwróci ten garaż i to z nawiązką. Półtora kafla, chociaż ciort wie. Dobra, bierzemy obok ten, czemu by nie? Po kolei. Tutaj za ile jest pomoc? 25, jeszcze taniej. W ogóle strasznie tani garaż. Dobra, mam nadzieję, że tutaj tysiaka nie przebijemy. Nie chciałbym. Po co mam marnować pieniądz? Oho, ho. Tutaj widzę pan Sebastian. Dark Samantha weszła już na 50. To ja też dam 50. A co? Dark Tucker nic nie chce. Pani Dragon, tak się bawimy. Uuu, setka? Ja daję setkę, nie ma problemu, proszę bardzo. Jestem w stanie tyle dać. Nie ma tysiaka jeszcze i chyba nie będzie, mam nadzieję. Chyba sobie... Czy w ogóle czy mi się zdawało, czy wcześniej Jakub miał brodę, już nie ma tutaj. Czy on ma rudą brodę nagle teraz się zrobiła, tak mi się zdaje. Nieważne. Wygrywamy teraz ile? Ile? Za 600 dolarów. Mam nadzieję, że się opłacało. O, już się opłacało, bo widzę tarczę. Widzę tarczę, która już kosztuje 200, więc zajebiście. To można Uuu, ukryta trąba. Proszę bardzo. Śmieci, śmieci. Myślałem, że coś słyszę, to był po prostu pociąg. Już się wydawało, że znowu słyszę jakiś papier toaletowy. Ale chyba nie. Co jest w tym pudle? W pudle nie ma nic, niestety. Dobra, pozbierajmy sobie to. Tu też to pozbierajmy. O! Dwa baniaki. Na mleczko. Biorę. Tu, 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 tu. O, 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 o. Co jest tutaj? To mogę wziąć, to mogę wziąć. Szafa. Uwaga, co jest w szafie? Werble. Tu, du, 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 du. Uuuu, hu, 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 hu. Same dobroci. Za 600 dolarów, ludzie kochani. 600 dolarów i już mi się to zwróciło za to wszystkie rzeczy. O, proszę bardzo, mój mały konik. Jakieś tutaj w ogóle... A, to jest jakiś... O, pralecka! Biorę. To jest w ogóle jakiś ten, jakiś portal chyba z tego co widzę. Albo mi się zdaje. Wiecie co, wszystko to nie chcę na niego wleźć na razie, bo się trochę boję. Bo się trochę cykam. Tu jest co? Kuń. Ten kuń jest do zberblenia, czy nie wiem? Coś taki dziwny dźwięk tego ogniska. Czekajcie, to się rozwalę sobie. To rozwalę. Tutaj pewno oczywiście butelek po piwie. Bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to, bierzemy miodek, oczywiście. A nie, to jest... Co to jest? To jest nic. Kuń. Czy ja mam tutaj, czy mam tutaj coś zrobić? O, czekajcie, tutaj jakieś są rzeczy w ogóle.
Okej. I to? Czy to jest ten koniec do zabrania? Czy ten koniec do zabrania? Mnie to interesuje, bo to wygląda mi na jakąś zagadkę. Jest jakiś tutaj... O. A, to się zapala, kiedy podchodzę. <laughs> Czekajcie, zgaszę to. Czy to jest jakaś zagadka? Czy coś? Co coś robi? Ten kuń? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Tu jeszcze jakiś zawór jest, ale on nic nie robi. Idzie po prostu do góry. Bo tu są takie znaki jak... No tutaj. Zobaczcie. Tu jest taki znaczek. Może gdzieś tu muszę coś wcisnąć. Ale wątpię. Dobra, jakby co, to do tego sobie wrócimy, do tego baraku, bo on mnie tutaj bardzo interesuje. Bo to chyba na ziemi nic nie ma, z tego co widzę. No dobra. Ale fajna szafa. Podoba mi się. Jeszcze rzeczy zebrałem. Dobra, jakby co wrócimy. Zobaczymy, co nam gra powie, jak będziemy kończyć. Kolejny barak. Tutaj z tą taczuszką weźmy sobie. Hop, hop. Nie no, Jakub, nie, znaczy, przepraszam, Sebastian. Sebastian nie ma brody. Zobaczcie. Albo ma rudą taką chyba. Bo tu ma, a tu nie ma. Nie wiem. Nie znam się. Co jest? No, nie chcą licytować, panie kolego. Weź mi pan daj wygraną już w takim razie. No, specjalnie czekał na nich jeszcze. Co za siur. Dobra, 50 biorę. No, stuwa? <laughs> Tak się bawimy? Proszę bardzo, Dakuś. Ty myślisz, że ty masz kasę, to ty możesz wszystko? Ja mam więcej. Pamiętaj o tym. Słabiaku. I co? Za 600 będzie ten baraczek, czy nie? Znowu czekał. Mhm. To masz. Za 800. Przeżyję. No cóż, dość tego. Samantha się poddała. Zapomnij, nie warto. <laughs> Zobaczymy, Dakuś. Zobaczymy, kto tu powie, że nie warto. 800, brawo ja. Już chyba wygrałem, można powiedzieć, ale dobra. Biorę to i zobaczmy, co w tym baraku jest. Porozmawiamy sobie te wszystkie drewna, które sobie lewitują oczywiście, no czemu miałoby nie lewitować. Oczywiście do tej pory jeszcze nie naprawili tego, ale szkoda. Okej, dwie płachty. I co jest za płachtami? Jest butelka i jest kask. No dobra, no. Zawsze coś. Cyk, cyk. Mam nadzieję, że to nie wszystko i coś tu się jeszcze... Czymś mnie ten barak jeszcze zaskoczy, bo dla samego kasku bym nie chciał. Byłoby trochę oszustwo, bym powiedział. Co to jest? Stoisko Coca-Cola! O! No, o, to dobra, to ja chcę. To już jestem zadowolony. Już jestem zadowolony z tego. Tutaj coś jest? Kolejny kask. Bez kasku nie wolno wchodzić. Dobra, bierzemy to. Coś w środku coś jest? Nie ma. No, z tyłu książkę widzę. Biorę. Mój mąż jest koniem. Współczuję. A czy zależy w którym aspekcie? O! James Furte. Biorę. I coś tutaj jeszcze leży. Manierka. Spoko. Czy to wszystko? Czy to wszystko? O! Tu jeszcze kolejny kapelusz. No dobra. To trochę tych rzeczy tutaj zebrałem.
Okej, tu wszystko. Czy coś na górze, coś po boku? Coś z tyłu? Dobra, chyba wsio. Elegancko. Na razie jest dobrze, na razie dobrze. Mamy już zysk 2900. Oczywiście trochę więcej włożyliśmy, ale wiadomo, to jeszcze będą aukcje sprzedaży tych przedmiotów, więc spokojnie, spokojnie. No dobra, po ile tutaj? Po 50. Może być. Przeświat jest mój. Stary, ty za dużo jarasz chyba, bym ci powiedział. Weź trochę mniej, bo widzę, że tutaj ci się już trochę plącze w głowie. Panie, przestań pan czekać na nich. Ja już złożyłem ofertę i weź mi pan to wygraj. To jest wszystko oszustwo. Ustawione. Na kogo czekasz? Na kogo czekasz? No, na Takera. No dobra, to już będę teraz leciał cały czas. Za karę <laughs> będę co chwilę licytował. Okej, stówka, proszę bardzo. Biorę. $800 za ten baraczek, chyba bardzo chętnie. Bardzo fajny w ogóle designik. Na McDonalda, proszę bardzo. 1250. Mam nadzieję, że będzie warto wziąć sobie za te wszystkie w środku rzeczy. Może mnie czymś zaskoczy, nie mam pojęcia. Panie, kończ pan tą licytację. 1250. Jest dobrze. Jest dobrze. No, no, nie mam więcej pieniędzy. No i dobrze ty, stara prukwo. Będziesz mi tutaj podskakiwała. 1250. Dziękuję. No, super, ja wygrałem, tak. Roślinka. Biorę. Uhuhu. O, grzechotka. Biorę. Muzyczka gra fajna. Bardzo fajnie. Mogę jakoś przejść tutaj? Chyba tędy. Hop. Dobra. Jest na kawusie. Smacznej kawusi życzę. Bęc. Talerze zbiorę wszystkie. No trochę tu pieniądza jest, tak na ziemi leży. Czekajcie, schowam to, żeby było łatwiej. Mua, mua, mua. Fajna muzyczka. Okej, wszystko zebrane. Kasa! Zajebiście. Co to za muzyka jest? Nie znałem tego wcześniej. To stąd gra? Nie mam pojęcia. To bierzemy. Nie, po prostu gra tutaj. Ale fajna muzyka, nie? Tej nie znałem. Ja znałem piosenkę z Barn Finders. Bardzo fajna zresztą jest. Uuu. Jednorożec TV. Biorę. I Czarny Zbawiciel. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, to biorę. Skąd ta muzyczka leci? Gdzieś tutaj. Ale muzyka fajna, podoba mi się ta nuta. Dobrze. Po tańczeniu. Chyba wszystko zebraliśmy. Tu nic nie ma. O, stąd lecą te... O, to są głośniki. Dobra, to są głośniki. Okej, myślałem, że to są jakieś wywietrzniki. Dobra, dziękuję bardzo. Fajny baraczek, podoba mi się. Bardzo klimatyczny. I ostatni, moi drodzy.
25. Tanie te baraki jak barszcz, muszę wam powiedzieć, naprawdę. Spodziewałem się czegoś więcej. A tutaj takie kurna taniości, naprawdę. Myślałem, że po DLC-ku tutaj będziemy przynajmniej pod stówę zaczynać. No tu 25, tam 50. Oczywiście skoki są duże tak naprawdę, bo mamy tutaj 25 i nagle się zaczyna, nie wiem, 100. Więc jest, o, widzicie, tu już mamy 50, więc jest, spore skoki są, ale spoko, damy radę. Gruby Miku to garnie, nie ma problemu. Dopiero 200, dobra, czy już mamy 600, 625. Dosyć tego, Samantha znowu wymiękła. Daker wymiękł. Ktoś jeszcze wymięknie? Lady Dragon, Sebastian, nawet nie próbujcie. Sebastian, idź sobie zapuścić tą brodę, bo wyglądasz dziwnie. 625 dolarów i wygrałem. Wygrałem przyczepę. Super. <laughs> I wujek już jest zadowolony. Zajebiście. Ten tutaj, o, po prawej blondynek, jak się cieszy. Dobra, został jeszcze tam jeden barak. Odczyśćmy go. Cały czas mnie intryguje ten koń w tam poprzednim baraku. Co to jest w ogóle? A są dwie rzeczy. Siodło błyskawicy Miko. Biorę i jest gramofon Topsy. To bierzemy, to bierzemy. To jest syf, to jest syf, to jest syf, to jest syf i to jest syf. To można rozwalić. Zbieramy te części, bo się przydadzą do różnych rzeczy. Cyk, cyk. To też zbieramy. Ok, czy coś za płachtą jest? Nie ma. Jest tylko kask. Bez kaka. Uuu, co to jest? Kupa. <laughs> Łomatko święta! Ale wysrało się dosłownie z tego drewna. Uuu. A kompas. No, może być. No, mam nadzieję, że już nie popsułem. Bo go tak rzuciłem na ziemię beztrosko. Cyk, cyk. Okej. No, oprócz kupy, która nam dała dużo drewna. Chyba to niewiele było z tego, co widzę. Tutaj jakieś rzeczy. Tutaj jeszcze stało coś w powietrzu. Zapalę sobie latarkę. Okej. Zobaczmy, czy to wszystko, czy jednak coś tam gra jeszcze dla nas czeka, bo nie wiem, nie mam pojęcia. Czy to już jest zabrane? Tak, skończyć mapę to już jest zabrane. W ogóle co to jest? Jakaś przyczepa w ogóle dziwna. Zobaczmy. Montujemy przyczepę. A czemu po prostu jej nie przyczepić normalnie, jak to się zrobi normalnie z kempingiem do samochodu, tylko trzeba ją jakoś montować na górę? Nie. A, czekajcie. 4 przedmioty jeszcze zostały. No dobra, to jeszcze przejrzę to. I zobaczymy. Czekajcie, zrobię taką szybką rundkę. Zostały jeszcze tam 4 przedmioty. 4 przedmioty jeszcze tam zostały. Czyżby były gdzieś poukrywane tutaj? Ale wątpię jeszcze, żeby były tu poukrywane. Tu nic nie ma. Może coś w tych barakach jeszcze zostało? Czekajcie. A, patrzcie! Tu są do kopania rzeczy. Nawet nie wiedziałem, ale pytanie, czy coś z tego będzie. O, coś wypadło chyba, czy mi się zdaje. Coś tu wypadło?
Chyba nie. Coś było, ale z nim się zmyło. Są jeszcze do kopania. Nawet nie widziałem tego. Nic nie ma. Nic nie, to nic nie ma przecież. Okej. Po prostu ziemia tam wylatywała. Okej, tu chyba łapnę. A tu nic nie ma. Okej, to są tylko te pszczoły. Tu jest to. No ale mnie oszukali. Już się cieszyłem. Ale tu nic nie było. To się tylko zamyka, tak? Nic więcej. Okej, otwiera się tutaj. Coś na górze może jest? Że coś tu wisi jeszcze? Na wszelki wypadek się pozbędę tych pszczół. Okej. Czy mogę tu wejść? Jeszcze. O, tu mogę wejść. Coś tutaj jest? Ja tu nic nie widzę. Tu nic nie ma raczej. Nie. Dobra, poszukajmy sobie kolejny. No ten kuń mnie interesuje. Ten kuń mnie interesuje. To na pewno mnie interesuje. I to mnogość, tylko co tu mogę zrobić jeszcze? Czy to jeszcze było coś? Mogę to rozwalić? Nie. Co by to można było zrobić? A co to jest to w ogóle? Czekajcie. Wiecie co? Użyję tutaj kurczakownika. <laughs> Może coś da radę. Czekajcie, załaduję. Ciepło. Coś tutaj jest. Czyli to jest jakaś... To jest jakaś zagadka. To jest jakaś zagadka. Tylko co z tą zrobić, z tą zagadką? Tu coś chodzi. Czekajcie, może to rozwalić się jakoś, czy coś? Tu nic. Może czwóreczką coś? Nie. Ciekawe. A jakbym się oddalił? Wszedł tutaj. No coś tutaj jest, ewidentnie. Coś tutaj jest. Jeszcze. Kurde. Chyba że obok. Gorąco. Coś na czymś... Coś tu musi być. Czy mi coś wykopał i mi gdzieś spadło? Czy mi się zdaje? Okej, czyli coś tutaj jeszcze jest. W takim razie. Tylko co? Boję się, że to coś się wklipowało gdzieś. I mogę tego nie znaleźć. Mogłem coś wykopać i się wbiło pod podłogę. Co było słabe. Chyba że tutaj na górze coś, czekajcie. Ojeju, jeju. Są te pszczoły. No coś tu obok jeszcze jest. Ewidentnie. Coś tu jeszcze jest. Dobra, będziemy mieć to na uwadze. Jeszcze zobaczę inne baraki. Tak z ciekawości, czy coś w tych barakach jeszcze jest odgrywane. W tym baraku?
Też coś jest. Coś tutaj się jeszcze pochowało. Czyżbym coś ominął? Tutaj nic. Tu nic. Czekajcie, może coś tutaj jest na tego. Na półce jeszcze. Nie. Tu nic. Tu nic. Tu nic. Tutaj no. Coś w tych barakach jeszcze jest. Przedmiocik jakiś. Było to? No nie. No tutaj coś jest jeszcze. Tak. Coś tutaj ewidentnie jeszcze jest. Może no, gdzie to przejrzę każdą półkę. Bo może coś pominąłem po prostu. Tu nic. Tu nic. Tutaj coś. Tutaj coś. Na tej półce coś leży może? Tu nic nie widzę. Tu nic nie ma. Na tych półkach? Tu nic. Tu nic. Tutaj też nic nie widzę. Tutaj też nic nie leży. Chyba że gdzieś obok coś leży. To chyba nie są do kopania rzeczy. Nie, nie, nie są. Może znowu jakaś tutaj jest tajemnica. O! Tutaj też coś jest. I te półki po prostu mogą być jakieś tutaj... Może coś małego tutaj gdzieś leży jeszcze. Na tych półkach trochę nie widać tak naprawdę, czy coś jest, czy nie. To jest trochę irytujące. Tu nic, tu nic, tu nic. O! Coś tutaj jest. Ha! Proszę bardzo. Ha! Kurde, jakie to wszystko pochowane. I teraz prośmy. Zimno. Dobra. Dobra, moi drodzy. Nie ma co. Nie, to nie. Łaski bez. Ja się nie będę prosił. <laughs> Poszukałem, pognębiłem się troszeczkę, ale trudno. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na to, że nic nie, że nie będę mógł znaleźć więcej przedmiotów, bo mam nadzieję, że wojny bidów są po prostu powtórkami. Znaczy przedmioty są, no dobra, trudno. Trochę mnie to boli, ale co zrobić? Co zrobisz? Nic nie zrobisz, jak to powiedział wieszcz. Ważne, że wojny bidów zaliczone. No, wujek, przenieś pan ten... Czemu ja mam ten samochód? Czy mogę mieć inny jeszcze? Tak z ciekawości? Nie, nie mogę, czekajcie. A, no to jest... To trzeba czwóreczkę. Czwórka, o. Nie, to jest maksymalny. Unicorn, dobra. A jakie są przedmioty? Są jakieś brudne? Czy są jakieś brudne przedmioty? <laughs> Nie, wszystko chyba po... No, i czyste, i naprawione. No dobra, zajebiście. Wyjdźmy sobie. Zobaczmy, czy coś tam tutaj weszło do Arkadii Stajomow. <laughs> Czy tam coś się pojawiło w katalogu, ale wątpię. Bo to raczej... O, coś jest, patrzcie. Jeden przedmiot z Mikko mi się pojawił.
Więc może się uda uzupełnić właśnie ten katalog. A jak nie, to trudno. Co tam się pojawiło? Ocean Południowy. Proszę bardzo. Nie miałem tego wcześniej. I pojawiło się coś w amerykańskim śnie. 20 znaczy kilka nowych przedmiotów. Koń na biegunach, siodło. Jednorożec. Proszę bardzo. Kombinezon pszczeli. O, tego po prostu nie odblokowałem chyba poprzednio. DG Camper. O, to jest to, które odblokowałem teraz. I to by było na tyle. Zobaczmy tylko, wiecie co, to sobie poustawiam wszystkie, co mogę. Tutaj to taczuszka, tu kilka rzeczy, tu wiszącek są jakieś? Tu są jakieś wiszące. Tutaj coś, widły gnoju. Proszę bardzo, taczka. Tu półeczka i półeczka. I potem się to sprzeda. I zajebiście. Okej, jak tę wojnę bidów skończyliśmy i to bardzo fajnym wynikiem. Zobaczmy, czy mogę sobie coś ulepszyć. Co to było? Coś tam mi mrygnęło. Czy to był wujek? Na foteliku? Chyba tak. Chyba się wujek pojawił. <laughs> Dobra. Co to kosztuje? Ile kosztuje? To jest najdroższe. O, to jest najdroższe. Miodkowy. O. Z miodku. Ale taki sobie. To jest zajebiste. <laughs> O, to też jest nieraz niezłe. Ale zostawimy chyba to, co mam. Bo to też nie jest głupie. Okej. Dobra, moi drodzy. Kończymy ten odcinek. Dziękuję wam za dzisiaj. Idziemy w kimę. Nie wszystkie przedmioty znalezione, ale trudno. Mam nadzieję, że mimo wszystko gra mi da zaliczyć całość na 100%, a na razie się z wami żegnam i słyszymy się w kolejnym odcinku z Barn Finders. Ostatni chyba prawdopodobnie misja z DLC-ka plus jeszcze dwa są wakacje, więc jeszcze przynajmniej dwa odcinki przed nami. A na razie słodkich snów. <laughs> Do zobaczenia, bajo. Cześć.